Cześć, witajcie, dobry wieczór. Godzina, nie wiem, 18:30, 19 może jest, nawet nie wiem, o 19. Na katedrze jest godzina 19. Wybrałam się na spacer i jak to w moim mieszkaniu nie poczułam, że jest wiatr i wam powiem, jest wiaterek, więc mam nadzieję, że nie będzie ten wiaterek za bardzo przeszkadzał, jak będę nagrywać. Ale chcę wam pokazać właśnie miasto troszeczkę wieczorową porą. Co dziś jest? Środa. Środa dziś jest. Także idziemy oglądać miasto. No, idziemy sobie Skólavörðustígur. Ja sobie tak będę opowiadać. Ja często właśnie tędy chodzę. Często tędy idę, aby nagrywać. I powiem wam tyle, że no jestem zdziwiona, że jest taka pogoda, jakiś sztorm znowu idzie. Ostatnio sztorm zalał, pozrywał dachy, różne rzeczy się działy, niefajne. A ja w moim mieszkaniu mogłam mieć okno otwarte i nic nie czułam. I tak też właśnie dziś jest. Nawet nie wiedziałam, taki wiaterek, chociaż tu między domami to takiego wiaterku nie będzie. Tam na terenie otwartym niestety, ale no dość mocno wieje.
现金吗？能取欧元现金吗？可以啊。
I co? No i co? Chcę wam powiedzieć, że właśnie z zamiarem odpalenia na nowo się tutaj na YouTubie jestem. Też się przyznam szczerze, że nie bardzo wiem, jak zacząć ten kanał prowadzić, ponieważ wy byście chcieli oglądać inne rzeczy, jak ja chcę prowadzić. Co to było? <laughs> Jak ja chcę prowadzić mój kanał, ponieważ w tej chwili, no tak jak już mówiłam wam, parę lat minęło od takiego ostrego nagrywania tutaj. No i te parę lat bardzo dużo zmieniło, bo moja mama zmarła w 2019 roku, później był 20, no to logiczne jest, ale właśnie już wtedy ja zaczęłam inaczej myśleć i w pewnym momencie miałam problem już z nagrywaniem się tutaj na YouTube'a, bo po prostu zwyczajnie wypaliłam się, bo też było mało komentarzy, mało zainteresowania, ale ja wiem, że mnie oglądaliście, tylko że te komentarze to powodują to, że człowiek widzi, że chce się nagrywać, a tego było dość mało i w pewnym momencie też skończyło się tak naprawdę moje narzekanie na całą sytuację i na to, jak mi jest źle i niedobrze i w ogóle nie ma celu, bo osiągnęłam poziom zenitu, jeżeli chodzi o doła. <laughs> No, taka jest prawda. Osiągnęłam takiego, widzicie, katedra, takiego doła.
No, że po prostu dziś się cieszę, że tu jestem z wami. I tak sobie w tamtym właśnie czasie zaczęłam z powrotem aloesowe moje szaleństwo i udało mi się dość fajnie rozbudować, przy czym w 2023 pojechałam do Polski na zjazd Forever. Na zjazd Forever pojechałam i na tym zjeździe, kiedy zobaczyłam właśnie jak to wszystko wygląda, słuchajcie, bo ja mam emocje cały czas. <laughs> To taki standard. Włączyło mi się tak parę miesięcy po śmierci mojej mamy takie właśnie reakcje, których nie musiałam już później hamować, ale bardzo przeżywam ten Forever, bo to jest całe, co jest chyba projekt mojego życia, dać innym szansę na lepsze życie. I kiedy zobaczyłam właśnie, że w Polsce to zupełnie inaczej działa jak na Islandii, to jak wróciłam już do tej Islandii, to stwierdziłam, że zaczęłam się przyglądać temu i wtedy właśnie zobaczyłam to wszystko, czego ja nie widziałam wcześniej. Czyli to, co się tutaj tak naprawdę wydarzyło, dlaczego dziś nie ma biura, dlaczego dziś hurtownia jest zamknięta na Islandii, a dlaczego my czekamy właśnie na te przesyłki z Holandii, bo to wszystko do nas tutaj dostarczane jest bezpośrednio z głównej hurtowni. A to się nazywa Forever Direct. To na całą Europę właśnie tam wysyłają, tylko wysyłają to do biur, a tu niestety nam wysyłają do każdej osoby. I powiem wam, że kiedy to zobaczyłam, takie miałam przemyślenia i po tym powrocie z Polski, w którym poleciałam z osobą, u której ja byłam zapisana wcześniej i niestety w Polsce tak to wyglądało, że no różne rzeczy powychodziły również w Polsce w ciągu dosłownie 4 dni naszego pobytu, więc wróciłyśmy, że tak powiem, w takim klimacie, wiecie, u mnie zawsze jest szczerze, no ale wróciłyśmy w takim klimacie, że po prostu nie bardzo chciałyśmy już ze sobą rozmawiać. No i tak się zastanawiałam, co dalej z tym zrobić. Przyglądałam się. Wtedy już miałam od 2 lat kontakt z osobą. Słuchajcie, ten cały czas jakieś głupie emocje. Boże, to tak to przeżywam. Ale <laughs> mnie to śmieszy, słuchajcie, to jest śmieszne. Jest, kurde, tragiczne <laughs> czasami. Nie móc nic powiedzieć, bo emocje cię jakieś nachodzą, nie? O, tu piździ. Tu zimno, tu wichurą wieje. Także ja nie wiem, czy mam ochotę iść tędy. Chciałam właśnie was na tą Laugavegur tutaj wyprowadzić. No, ale ile, zobaczcie, są turyści. To są wszystko turyści. To jest Islandia cała turystyczna. I słuchajcie, i wtedy właśnie już 2 lata znałam osobę, u której ja dzisiaj jestem zapisana. I myśmy tak sobie spokojnie rozmawiały. Ona wiedziała, co ja tutaj przychodzę za że tak powiem, ciernie miałam, że tutaj właśnie z Forever usłane cierniami bardzo mocno. I wtedy właśnie tak sobie pomyślałam, ale dlaczego by się nie przepisać faktycznie? I wiecie, to była bardzo trudna decyzja. Zobaczcie, jaki kolorowy, fajny dom, bo tutaj każdy ma prawo bytu. I to była bardzo trudna decyzja, bo ja już wtedy miałam ten wymarzony, wypragniony awans. Ci, którzy mnie tam oglądaliście wcześniej, to być może, że pamiętacie. No i widzicie, trochę straciłam wątek, telefon mi zadzwonił. No ale opowiadam dalej. Słuchajcie, oto sklep z używanymi rzeczami, ale takimi luksusowymi używanymi rzeczami. Drogi dosyć. Taki już, o Jezu, ile oni są lat, to ile ja pamiętam. Od czasu, kiedy ja pamiętam, jakie futra tu, nie? <laughs> No, w każdym razie właśnie mówię, rozmawiałam z tą osobą, miałam kontakt, z którą dziś jestem pod nią zapisana. Ona mi wyjaśniła, na jakiej zasadzie to wszystko działa u nich. I otworzyłam bardzo mocno oczy. Właśnie otworzyłam na to oczy, że tego tutaj na Islandii nigdy nie było, ale też i nigdy nie będzie. I takie są fakty. No i w sierpniu właśnie o bardzo drobną rzecz, nie wiem, czy to właśnie ten wiatr tutaj nie zagłuszy trochę, wiecie, bo trochę naprawdę tu wieje. O, patrzcie, 14 luty już niedługo. W każdym razie w sierpniu jeszcze miałam właśnie taką niezamiłą rozmowę z tą osobą wcześniejszą, u której byłam zapisana, więc z mojej strony poleciały cięgi, dlatego że uważałam, że powinna mnie przeprosić. Ona z kolei nie rozumiała, o czym ja w ogóle do niej mówię. I na sam koniec o pastę do zębów się pokłóciłyśmy. I ja jej powiedziałam, pamiętaj jedno, że ja ciebie nie potrzebuję, ale ty potrzebujesz mnie, także żegnam. No i wtedy to właśnie była taka trudna decyzja. Ze złości się poryczałam, ale to chyba też i ze szczęścia, bo już wiedziałam, co będzie. No i <laughs> Boże, ten sklep tu tyle lat jest, słuchajcie. Kiedyś na czarno był ten blok podmalowany, dobrze go odremontowali, jest na jasno, bo czarny kolor to dramat. No, a nie, to jest coś innego? Nie, to jest to. Tyle lat. Tyle lat, ja tutaj 25 lat temu pracowałam w jednym miejscu na tej ulicy, ten sklep też był. No i tak trochę zasłaniam, bo ten wiatr jest. I słuchajcie, myślę, że pójdę do góry, a zresztą i tak tu muszę iść do góry.
No i co? I słuchajcie, przyszła taka noc właśnie, że ja to tak trochę przeżyłam. Przeżyłam i nie bardzo wiedziałam, co będzie grane. No konsekwencja była taka, że straciłam wszystko to, na co pracowałam, na ten właśnie mój bardzo trudny awans. Powiem wam, że tu są bardzo smaczne lody, ale... A, nagrywa, wiecie, sorry, bo ja musiałam sprawdzić, bo ja tej kamerze teraz muszę ją przetestować, kamerę. No właśnie, co do tych lodów, chciałam powiedzieć wam, że jeszcze w lato jak kupowałam, były najpierw za 300 koron gałka, później zrobili prawie za 500, a teraz poszłam sobie kupić i zobaczyłam, że już 1000. O, także inflacja jest. <laughs> Ale wiatr wieje. Nie wiem, czy coś z tego filmu się nada. No, ale... No więc właśnie, wracając do tej konsekwencji. Konsekwencja była taka, że straciłam to wszystko, co zapracowałam sobie. W kaptur sobie włożyłam tu trochę kamerę, więc zobaczymy. Straciłam właśnie ten awans, który no bardzo mocno przeżywałam, kiedy go dostałam, bo tyle lat mi to zajęło, poziom, na który tak naprawdę zaraz wam powiem, po jakim czasie weszłam na ten poziom teraz, ale wtedy mi to 6 lat zajęło, a tak naprawdę to gdzieś około 1,5 roku i od tego takiego startu, nie? Po śmierci mojej mamy. Zapisałam dużo osób, miałam klientki. No i konsekwencja była taka, że przez 12 miesięcy nie mogłam kupować nic na swoje konto. No więc nie mogłam zarabiać, więc nie miałam też klientów. Nie mogłam nikogo zapisać. No takie po prostu jakby ciebie nie było, tak? Także zorganizowałam sobie wszystko. Był to taki trudny czas, bo ja po prostu bardzo chciałam już ten Forever robić, żeby nie myśleć za dużo. A też napady paniki miałam bardzo ostre, jeżeli chodzi o 2020, 2021, 2022. Później to się zaczęło tam normować, właśnie jak ja robiłam już z tym Foreverem. I no i co? No i te 12 miesięcy było bardzo trudne. I myślę, że o tym nagram drugi film tutaj, zaraz po tym. Teraz na tym spacerze, także koniec części pierwszej.